E, Witam Was e, po długiej przerwie e, od WOTA, od nagrywania półrocznej. E, Znowu wracam do tego, bo od WOTA mieliśmy już e, chyba przerwę z, od stycznia, lutego, nie wiem dokładnie, nie pamiętam, ale jest ze mną dzisiaj Miko i e, no, nagrywamy takie, <laughs> sorry, no śmieszne plutony jak za dawnych dobrych czasów. E, Ktoś może kojarzyć to, e, nie mówię, że wszyscy, ale no <laughs> takie, można powiedzieć, że rozlewanie się i może trochę wkurzanie innych ludzi, nie?
On jeździ. No, a dawaj, tu jedziemy.
E, No ale no do końca o to mi nie chodziło, ale e,
O. Czekaj.
mm,
Tego Hago?
no ja właśnie nie wiem, co robię teraz, ale no e, na pewno nie uczcie się ode mnie grać, możecie jedynie co to się pośmiać ze mnie. O, tak powiem, z nas. <laughs> No.
Żeś mi zasłonił.
Aha, <laughs> nie widziałem, sorry. Możesz dobić. Aha, nie, nie masz bicia już pewnie.
Nie mam bicia. O Boże.
Ajajaj. Ja to mam zeza jednak. Aha, M dwa Light.
Biłem go.
Dobić go?
Magazyn amunicji padł.
Żem dobił.
Dobra, ja uciekam.
O Jezus.
O Boże, plecy jeszcze.
No to ja ładnie dobijam, nie? Yy.
Mam jeden H P i mnie zabił.
Właśnie o tym mówiłem, że możecie się pośmiać, jedynie co. Yy.
No, ja czterysta zrobiłem. Ale bym zrobił dużo więcej, jakbyś mnie nie zasłonił.
Ja trzysta pięćdziesiąt siedem. <laughs>
Ze trzy strzały mi już zasłonił.
O, no właśnie, o tym mówiłem. Jedynie co możecie się pośmiać, to raczej na pewno nie będą poradniki. Yy, w moim wykonaniu prędzej coś jak w stylu na przykład yy, bardzo czekam na Waffentragera, na paczki, oboje czekamy. Obaj.
O.
Yy, no to Waffentrager normalnie już niedługo. Yy, dobra.
No jeszcze dwadzieścia... No dwadzieścia dwa dni.
Dokładnie. Mm. Oczywiście też nie mówię, że aż tak tragicznie gramy, ale no jakiś tam poziom <laughs> prezentujemy, ale bardziej się można pośmiać, tak?
Mm.
No nie, no i się na mnie skupił, nie? <laughs> czterysta dwadzieścia osiem, dobra. Yy, przechodzimy do yy, następnej bitwy.
Wyniki z tej bitwy prezentują się tak, przegrana piętnaście do pięciu, więc fajnie, dobrze chyba mówię, nie? Dobra, ale widzimy się już w następnej bitwie. Dobra, no ta sama mapa i teraz nie na dwójkach, tylko na czwórkach, więc no się jeszcze bardziej roz, roz, rozlejemy. No ale ten kanał bardziej jest taki do pośmiania się, kiedy już macie no dość tego wota, chcecie się trochę jakiejś rozrywki doświadczyć, to zapraszam.
No. Boże, takim.
A kiedy chcecie oglądać poradniki, to polecam innych e, twórców.
A wtedy nie tutaj.
<laughs> No.
Jak wylewamy się na niego.
Aha. <laughs> Trochę wcześniej musisz mi dać info. Oj, oj, oj.
Mogę wiedzieć, że on tu akurat jechać by.
No on mi wywali z trolla właśnie.
Dobra, trochę ich tu jest jednak. O Boże, się zablokowałem.
A wiecie co, no tego to ogólnie nie było. Ale no...
No.
No to...
Ja chociaż zrobiłem jeden strzał.
No ja tak średnio bym powiedział. E, takie rozlanie się w stylu, no. Ale no... No i teraz tak na sam koniec, y, bardziej taka normalna bitwa. Mam nadzieję, że nas nie wysadzą, ani nic w tym stylu, ale no coś bardziej normalnego. Teraz możecie doświadczyć. E,
Dawaj może tu pojedziemy, bo tu rzadko kiedy jeździmy.
tutaj? Ale no mi się wydaje, że tam mało czołgów będzie. Będą jakieś ścierwa.
Dobra, jedziemy tam. Najwyżej, najwyżej im plecy zrobimy.
A, no tak, plecy. A to nie wiem, czy nie miała być normalna bitwa, ale no dobra. Można pojechać, ale...
To będzie normalne.
Mm, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. By się przydał jeszcze jeden nam ktoś do Plutonu. Więc, aha, no jeżeli tutaj będzie w ogóle jakiś zasięg, bo po takim, po takiej przerwie to coś czuję, że oglądalność mogła spaść naprawdę. Więc no ale jeżeli będzie, to możecie wpisać w komentarzu niki, chyba że już mam y, was znajomych y, w pocie, więc no można zagrać w Pluton. Y, ja będę pisał, tylko piszcie niki w komentarzu, jeżeli jesteście chętni.
Czy V P K?
No ale T V P K nie będzie bicia, ale coś innego do nas strzelało, ale nie do nas.
M X ma spota pewnie, bo ja, ja nie mam.
Bo ja, ja no nie, mi się wydaje, że oni strzeli na ślepo albo w A M X-a. Znaczy no, nie mam takiej jeszcze wiedzy dobrej po tej przerwie.
M X.
Ale ja już bym prędzej kiedy... O Jezus.
O Boże.
Jednak... Myślałem, że gorzej tak szczerze będzie po tej stronie. Że mniej, mniej osób. Tak szczerze, no, nie wiem, chyba załaduję na golda. Bo ten włoski niszczyciel to mnie przeraża tak szczerze.
Za zero. O tym mówię. Jest taki dosyć mocny. Taki, no. No właśnie. Że mnie przebił. A ja go cholera. No ale to już moje umiejętności. Na dwa siedem siedem się wylewa.
O Boże, się wylewają.
Nie! <laughs> Nie no.
pięćdziesiąt T P. Przebiłem go też.
E, mamy taki problem mały, nie? Ale oni chyba przesrają to.
Malutki. Nas jest więcej.
Mi się wydaje, no właśnie. Ale no, ja kiedy będę tak strzelał, to jestem nubem i debilem.
Czemu na mnie? A, nie przebił mnie.
Więc nie musicie mi tego pisać, wiecie czego. Miałem przerwę pół roku, więc...
Jezu, nie strzeliłem.
Nie no, może z pół roku nie, ale no na pewno od tego stycznia, lutego.
Na pół roku to Wejger na rowerze nie jeździł.
Co ja robię? No ale dajemy radę jakoś tutaj. Ja sobie na golda załadowałem, pewnie moje straty tutaj to będą niezłe. Dobra, V Z.
Nie, nie trafię.
Okej. Na gąsce jest, tak? No to super. Ale ja mam... Dobra, fajnie. Oni to już to po tej stronie to już... Nie. Nie no, został ten sam włoski, więc ja nawet nie przeładowuję na... E, kuźwa. Żeś się schował i we mnie strzelił.
O Boże, nie mam opuszczenia.
Daj uwaga, bo ja tutaj chcę wjechać. Aha, ma.
Uważaj, bo tam snajpią. E, Leopard snajpi. S P.
Dobra, ładnie się odbił. Mm, sześć dwa, wygramy bitwę. Dużo błędów popełniłem, mogłem zrobić naprawdę z dwa trzy strzały, ale jestem debilem. dwa trzy strzały więcej mogłem zrobić.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dostałeś?
Od sto czternaście S P dwa i Leopard jeden.
Boże. Gdzie oni mogą siedzieć?
No, chyba tam, nie? Przed nami.
O.
Kiedy A M X trzydzieści B już jest tam, to na pewno w tej dziurze już nie siedzą, tylko są tam. Raczej tu, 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 tu.
Mhm.
Albo jeszcze tutaj jest taka miejscówka. Yy, sorry. Ale nie no.
Nie mam zasięgu nawet.
Yy, że podjech-, kiedy podjechał, to już można podjeżdżać. Yy, tylko trzeba uważać na środek, bo tam jeszcze dziewięćset siedem jest na środku, więc kiedy spota dostanę, to od czegokolwiek spota dostanę, to niezbyt.
Właśnie. Ja dziewięćset siedem tam siedzi.
Ale oni już... Yy, tak? Siedzi tam dziewięćset siedem?
No to ten dostał S B od niego. Czy A M X, nie wiem.
No. Czy no A M X.
O Boże. Awczy? Nie.
Co A M X? A M X ja, czy nie? Niestety nie. Ładuję do następnego.
Teraz dobry jest.
Cholera. S C B ma spota.
A i na plecy ułożyć.
Aha, na plecach mamy dziewięćset siedem, bo coś do nas uderza.
Tak.
To ja się tutaj nie wychylam na stu sześćdziesięciu dwóch H P. A po lewej stronie jeszcze mogą cię bić z tej górki, nie? Więc yy, uważaj.
Właśnie. Lagi mam.
Ja ci zaraz powiem, czy dziewięćset siedem uderzy. Tak szczerze, tak szczerze mówiąc, to byłoby dobre. Nie no, raszowanie to też nie jest dobre. Znaczy, no nie wiem.
Mhm.
Nie będę się wypowiadał. Później w komentarzach będą pisać.
Przecież jesteśmy obydwoje obryskami.
A, ale właśnie, też ogryzki to. Musiał ktoś ze... No nie no, trochę ogryzków, więc niezbyt. Ja się... No, no właśnie, ten dziewięćset siedem siedzi w tej miejscówce, ona jest bardzo spoko. Nasz... A, bo to nie jest szturm. Teraz zauważyłem. Ale no... Na takiej miejscówce... Na szturmie właśnie tą, tą miejscówkę, tak gdzie dziewięćset siedem siedzi, to mega fajnie zająć, polecam. Tyle, tyle wiem.
To dostał.
Ale dobra, nie wychylam, bo... Chociaż te dziewięćset siedem może by nie miało na mnie bicia, ale... No nie wiem, ryzykować, no mogę wychylić, ale... Nie. Chociaż... Aha. Ale mam szczęście, głupi ma szczęście, nie? Dlatego on się ode mnie odbił, ale już chyba nie będę miał tyle szczęścia. Z tym dziewięćset siedem. Na plecach mi się tak wydaje.
Nie przebiłem ci kapuk.
Dobra, już. Ty masz spota tam?
No podjeżdża?
Nie wiem, ale masz spota?
Tak. Nie mam. Nie mam.
Yy, aha, podjeżdża.
Podjeżdża nas. No właśnie. A jesteśmy otoczeni już gry.
I dziewięćset siedem teraz w dupę, prawda?
A i plecy ci uciekł. Nie, yy, sto sto dwanaście.
O, no i się odbiła. Ale no mówiłem, że się odbiła. No ale już... A, on się tak...
Ty, a to było wygrane.
Nie.
To było wygrana bitwa, nie?
No.
I to... Ale to jest przegięcie. Znaczy no... Przez moją głupotę, ale no. Mogłem zrobić dwa razy więcej. No ale przepraszam. No ale...
Ile zrobiłeś?
Co?
Ile zrobiłeś?
trzy sześćset. Tak? trzy sześćset. No ale mogłem zrobić dwa razy więcej. Odbiłem się z... Możecie policzyć, ile razy yy, cholera zrikoszetowałem, czy tam nie przebiłem tej tego sześćdziesiąt E P i tak dalej, i tak dalej. Jak ktoś napisze, to... To, to po prostu napiszę, <laughs> bo jestem tego ciekawy. Yy, no ale yy, nie wiem. Może jeszcze jedna bitwa, co? Jak myślisz?
Może na dziewiątkach.
Dobra. To widzimy się za chwilę. Dobra, teraz bitwa na dziewiątkach. Ja mam Futura, a ty masz obiekta dwa sześć trzy. Dziewiątka do yy, drzewkowego, znaczy no dziewiątka do dzika. Yy, solidna, solidna dziewiątka.
Mhm.
A ja się już o czołgach nie będę wypowiadał, bo ta moja wiedza jednak z te pół roku, no tam kilkanaście miesięcy ucierpiała trochę, bo no właśnie.
No. Tylko niestety sto koła to dziewiątka.
A ja właśnie mm, wziąłem sobie też Futura. No i spróbuję wjechać na tą górkę, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No już widzę, że chyba niezbyt. Nikt nie wjeżdża, on czeka, więc ja też czekam. Nie chcę ryzykować, tak szczerze. No, ale dobra. Ja chciałem po prostu poczekać. No kuźle. I to jest, dlatego ja WOTA naprawdę... O, fajnie, dzwonię po policję, nie? Dosłownie ja teraz powinienem zadzwonić po policję, a nie Żyd jeden mnie wypchał na Futura.
A. To jest aż, aż że nie chce się po nazwie.
Chamstwo.
Jest dwóch na czterech.
Nie wiem, ale głupio teraz zrobiłem.
I
Gdzie? Aha, tam. Po drugiej stronie. No właśnie się tak zdziwiłem, dlaczego tak mało pojazdów tam e, siedzi. U, e, u nas. Znaczy, że u nas praktycznie w ogóle nie ma. O, dobra, ja tutaj już chyba niezbyt chcę. Podjadę pod e, Centuriona. I dlatego miałem chwilową przerwę od WOTA przez tych ludzi, którzy kochają wypychać, nie? Między innymi przez to też. Nie, nie będę wychylał. Ale jednak WOT to jest gra, do której się wraca, więc... Szczególnie w tym okresie. Od września do y, stycznia mniej więcej. Lutego.
Bo na wakacje praktycznie zagrałem może dwie bitwy na miesiąc, tak. No, ale to takie tragiczne, tak? Takie bardziej... Dobra, teraz chwilę skupienia. Tylko czy teraz przeładowywać, czy to mi się opłaca przeładować? Hmm. Pewnie tak, pewnie mi się opłaca. Jeżeli tu jadę, zjadę bez szwanku, to... O, to dobrze. No to mi chodziło. No i tak szczerze, no to patrząc na tą sytuację... Aha, bo ty tam widzę, że samemu byłeś we dwóch, tak? Jesteś, czy cię wywaliło? Poczekam, aż przeładuję i chyba ci... Chyba Miko wywaliło, ale no... Yy, poczekam. Przeładuję i wyjadę mu na plecy. No, nie no, kurczę. Ach, tam... Polecam, nie. Naprawdę, ja to dobry gracz jestem normalnie. Hmm. Czy będzie bicie na tego lisa? Hmm. Jakieś tam... Je... Dobra, ładnie. Czyli no niezbyt ładnie, patrząc na to, co się dzieje. Tam jeszcze jest M trzy pięć, ale nie będę po tą artę jechał. Przecież... No! Nie wiem, po prostu... Nie komentuję, nienawidzę tego. Ale tak szczerze to myślałem, że jesteśmy o, o wiele gorszej sytuacji, że to przewalimy, ale jednak jeszcze nie ma, tak, nie ma takiej tragedii. Yy, jechanie tak od frontu to też może nie jest takie... Yy. Słabo, naprawdę tragicznie wręcz, yy, ale to bardzo defensywnie grałem. I to między innymi też przez to. Ech. No to ta bitwa też była niestety tragiczna. Więc to... Przepraszam, ale no...
Wstawię ją, ponieważ no chcę, żebyście widzieli, że no nie jestem najlepszym graczem, to jest bardziej kanał dla zabawy, ale no... No... No myślę, że no jak... Tak, nie no, tragicznie. Znaczy no mogłem o wiele więcej z tego zrobić. A no to czyli wywaliło, więc... No to na tyle byłoby w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie do końca. I to na tyle. Siema.